Siemano, z tej strony Wonciak, no i w tym filmie postanowiłem, że potepamy się troszkę do oszustów z czatu i zobaczymy, co uda mi się zdobyć, kogo uda mi się zabić. No i co, chciałbym was przy okazji zaprosić na mojego Discorda, do którego linka macie w opisie. No i jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to możecie zostawić suba i łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A ja już nie przedłużam i zapraszam was do odcinka. No i dobra, jesteśmy już na losowych kordach i zaraz będziemy się teleportować do pierwszej osoby. Tak się prezentuje mój ekwipunek. Mam trzy totemy, stack koksów, peta do ucieczki w razie co obsydian, trzy bomby. No i dobra, tepnijmy się do pierwszej osoby. Tutaj. Dobra, tepnijmy może do Proscraftera. Zobaczymy, czy Proscrafter nas tepnie. Zobaczymy, co dla nas przygotował. O, i na Proscrafter nas tepnął, więc dobra. I co dla nas przygotował? O, to jakiś diaksik, mamy diaksika. Zapomniałem się stręża wypić, ale dobra. Hmm. No dobra, no, nie zginiemy raczej. No i dobra, mamy diaksika. Uuu, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć procent miał. Ale mamy serduszko z niego. Pijmy sobie stręża. Tobi nas chyba nie chce tepnąć. Także tepnijmy może jeszcze raz. O, tepnął nas. No i dobra, zjedzmy sobie koksa. No niestety. O Jezu, co to jest? Dobra, raczej stąd wyjdziemy. Okej, wyszliśmy. Dobra, to są jakieś steve'ki. Dobra, oni uciekają. Gońmy tego. Może nam nie ucieknie i uda się go zdropować. On będzie nam uciekał perłami niestety. No ja mam dosyć sporo tych pereł, także może mieć ciężko. Okej, no reszta tych dwóch uciekło chyba. Dwaj uciekli. No raczej uda nam się go zabić. Chyba że mają gdzieś drugiego trapa na mnie, bo tak też może być. Ale no chyba nie, chyba nie. Dobra. No nie, no on już pada, on już pada. Nie, ej, czemu ja go nie trafiam? Co jest?
No i padł totem. No i dobra, zabiliśmy go. Szkoda, że się tamtych dwóch nie udało zabić, ale dobra, co on miał? Seta cztery trzy. No i dobra, jesteśmy już na losowych kordach znowu. Tepamy zaraz do kolejnej osoby. Tepnijmy może do Gemixa. Zobaczymy, co, co Gemix dla nas przygotował. No i dobra, sobie wezmę kobłęby może. Chociaż nie, może wiaderko z wodą, by w razie co uciec. No i dobra, stręże jeszcze mamy, także okej. Mhm, aha, dobra, użyjemy bomby sobie. Gemix, raczej zabijemy go. Są jakieś dwa diaksiki, także powinno być łatwo. No jeden padł. Dobra, wyjdźmy sobie z kobłęba. A drugi przed nami ucieka, no ale dobra, nie będziemy go gonić. Zbierzmy sobie itemki z tego. Okej. Chociaż, czy on ucieknie? Spróbujmy go dogonić. Nie powinien nam uciec. Raczej kilofa rapy nie ma. On gdzieś tu jest. I mamy, hitnąłem, hitnąłem go, hitnąłem go. No on będzie mi stawiał tylko błędy. No Jezu, tak. Dobra, mamy tego... Dobra, zabiliśmy tego Steve'ka. No i dobra, to już jest raczej kill pewny. To? No nie, no uciekł nam. Tam gdzieś perłę cyknął, zobaczmy. Jest gdzieś tu? Mm, chyba nam uciekł. Chyba uciekł. No dobra, to widzimy się przy następnej teleportacji. Okej, więc tepamy do następnej osoby. Tepnijmy może do X, Droksio. Zobaczmy, wypijmy sobie Strange'a. Dobra, tutaj mam Strange'a, wypijmy sobie go. X Droksio nie chce nas tepnąć. O, X Droksio nas tepnął. Dobra, ja sobie tylko wezmę jeszcze to, w razie co. No i dobra, udało nam się go hitnąć. A on ma tarczę niestety. O Jezu, on będzie mi się blokował. No i dobra, udało nam się go zabić. Mamy z niego serce i co miał za zbroję? trzy trzy, okej. Całkiem nieźle. Jest drugi. Nie! Z logo! Jaki fart! No nie! Dobra, widzimy się w następnej teleportacji. No i dobra, to chyba już będzie ostatnia bądź przedostatnia teleportacja w tym filmie. Także tepnijmy może do Reku. No i dobra, tepnijmy do Reka. Ja zjem sobie, sobie Foxa. Piję sobie Strange'a. Dam sobie wodę. No i czy Reku następnie? Chyba nas Reku nie tepnie. Tepnijmy może do niego jeszcze raz.
No i Reku nas zaakceptował, dobra. Miałem właśnie tepać już do kogoś innego, ale Reku nas zaakceptował. No i dobra, jest jakiś diaksik. Trochę się przestraszyłem, ponieważ myślałem, że padnę od fall damage'a. Ale dobra, udało nam się zabić diaksika. Mamy z niego jakieś tutaj diaksowe itemki, ale słabe. No i dobra, serduszko. Nic chyba więcej ciekawego nie miał. No i dobra, to już będzie ostatnia teleportacja w tym filmie. Także tepamy się ostatni raz już dzisiaj. Tepnijmy może do świętego, tutaj pisał na czacie. Bijmy sobie Strange'a. Dobra, wezmę sobie to na pasek. Zjedzmy sobie koksa. I czy nas święty tepnie? Tepnijmy jeszcze raz. No i dobra. Święty nas tepnął, także zobaczmy, co święty przyszykował. Okej, udało mi się świętego hitnąć, drugiego niestety nie hitnąłem. No ale świętego sobie zabijemy chyba. No i dobra, święty się rozsypał. Co on tutaj miał? No chyba nic ciekawego nie miał. Jak każdy diaksowy praktycznie miał itemki trzy trzy. Kilofik słaby. O, serduszko wydociało. Dobra, to weźmy serduszko. Serduszko chyba z niego jest najwięcej warte. Mieczyk też słaby. No nie, no nie miał nic ciekawego, także ja już się z wami żegnam. Jeżeli podobał wam się taki odcinek, to zostawcie suba i łapkę, nap-, ewentualnie napiszcie jakiś miły komentarz. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Elo!